Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Saloon News, czyli nasza taka piękna seria, w której informuję was o zniżkach, premiach i ogólnie o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online. I proszę państwa, dzieje się sporo, ale nic z tego nie wynika, bo te rzeczy, które nam dali, są strasznie słabe. O co dokładnie chodzi, no to teraz wam wytłumaczę. Więc zaczniemy sobie od Harriet oczywiście, ponieważ u Harriet jest nowa misja, misja na legendarnego zwierzaka, dokładnie na legendarnego złotego niedźwiedzia ducha.
Spectacular spotted.
Ciekawie, prawda?
If you could track it down for me.
Więc sobie to kiedyś tam na kanale nagramy. Do tego także jest nowy witalizm. Jest to witalizm takiego zwierzaka, który zwie się, proszę państwa, dzik. 10 sztabek złota kosztuje. Sobie to też nagramy niedługo. Spoko, są także broszury tańsze, a także przenośny obóz. Spoko, zamykamy sobie to. I oczywiście skoro jest legendarny zwierzak, to oczywiście możemy go zabić albo uśpić. Jeżeli go sobie zabijemy, mamy oczywiście piękny strój, który wygląda mniej więcej w ten sposób. Spoko. I dodatkowo, czy go zabijemy, czy uśpimy, nie ma to znaczenia. Dostaniemy także 50% zniżki na przedmiot przyrodnika. Spoko. Jakaś tam nagroda zawsze jest, ale to trzeba zrobić w tym tygodniu, żeby tą nagrodę odblokować. No i teraz, proszę Państwa, czas na expa. I tutaj za samo zalogowanie się do gry dostajecie expa w postaci 5000! Ale jest to exp do karnetu bojowego, przepustki bandyty, ponieważ ona niedługo się kończy, więc Rockstar chce nam pomóc maksymalny poziom w niej wbić. Spoko. Jak ktoś nie ma, no to teraz łatwo będzie mu dobić. Szczególnie, że jest sporo premii podwójnych, jeżeli chodzi o expa. I to takiego normalnego expa, a przy okazji jest to exp do przepustki. I jest na przykład podwójna premia na handlarza, ale do expa tylko i wyłącznie. Czyli na przykład za sprzedaż towaru dostaniemy tam chyba z 4000 expa, jeżeli jest to max. Jeżeli chodzi o Harriet, to też mamy właściwie premię do PD i jest to premia na te wszystkie misje, na legendarne zwierzaki, a także na misje, gdzie musimy zabijać tych kłusowników.
Somewhere out there, the very interesting.
Wchodzimy sobie do bimbrowni, ponieważ tutaj też jest premia na sprzedaży oczywiście, a także u naszej magii mamy misje fabularne i one też są podwójnie premiowane. Zadania dla bimbrowni też są podwójnie premiowane. I wiecie, co jeszcze jest podwójnie premiowane? Już nawet nie będę łaził, bo to nie ma sensu. Powiem tak, wszystko. Wydarzenia na sesji swobodnej, misje, tryby konfrontacji, polowania na legendarnych przestępców, polowania na zwykłych przestępców. No zobaczcie, to jest podwójnie premiowane i to, i to, i to, i to. Wszystko. Chyba jest jedna rzecz, która nie jest podwójnie premiowana i są to sprzedaże kolekcji u kolekcjonera. Ale chyba wszystko inne jest podwójnie premiowane. Naprawdę, zobaczcie, wyścigi, kurde, wszystko. Więc no, niby spoko, ale Ale jakiś niedosyt, nie? No bo jest to wciąż sam exp. Jak ktoś potrzebuje do przepustki bandyty, będzie się cieszył. Jeżeli ktoś gra w tą grę sporo, raczej mu exp nie jest potrzebny, chyba że dla szpanu, nie? Wróćmy sobie, proszę Państwa, jeszcze raz do Harriet, bo tutaj zapomniałem wam wspomnieć, że sama rola przyrodnika jest tańsza o 5 sztabek złota.
Carrying yourself well out there.
Tak, i tylko i wyłącznie po to podjechałem, bo to tyle, jeżeli chodzi o Harriet. <laughs> Dobra, jeszcze musimy sobie w jedno miejsce podlecieć. Jest jeszcze oczywiście nasz Gus i u Gusa mamy zniżki na wszystkie ozdoby, proszę Państwa. Spoko, więc jak ktoś chce sobie kupić, to teraz będzie to o wiele tańsze. Dobra, więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dajcie znać, co myślicie o tym, czy macie już maksymalny level przepustki, czy nie. Czy się cieszycie, czy nie. I tyle. Siema, cześć, elo!